Moi drodzy, zapewne nowe rozporządzenie ministra Białka wyda się wam dosyć niecodzienne, przynajmniej części z was dosyć niecodzienne, no ale zapewniam was, że to jest dla waszego komfortu. <laughs> Dziewczynki od dnia jutrzejszego będą musiały się ubierać w ten sposób. Piękny czerwony strój.
A co będą musieli mieć na sobie chłopcy?
No właśnie wspominałem o tym, że będzie to dotyczyło tylko połowy z was, bowiem chłopcy będą mogli się ubierać tak jak do tej pory.
Ale to jest jakiś skandal, my to zgłosimy do władz szkoły.
No właśnie, w związku z kartą dobrej dziewczynki, dziewczynki nie mogą zajmować się polityką i zgłaszać takich rzeczy. No i proszę, szykuje się pierwsza jedynka w związku z kartą dobrej dziewczynki.